Dzień dobry. Dzisiaj Centrum Zdrowia Gołębi odwiedziło hodowlę kolegi Adama Bank. Adamie, powiedz, w jakim oddziale lotujesz, jaki numer?
Witam wszystkich kolegów, hodowczynie. Lotuję w oddziale Wejherowo 076, okręg Gdańsk, no region Polski Północnej.
O, także wiemy już, kogo gołębie dzisiaj będziemy oglądać, a tutaj jest sporo czempionów. Zresztą dowiemy się też o tym, myślę, że już niebawem, czyli w styczniu w Katowicach. Nie bez powodu odwiedziliśmy dzisiaj tę hodowlę, ponieważ w tym sezonie, latając sam, bo kiedyś latałeś, wiem, że z ojcem, prawda, lotowaliście, no osiągnąłeś wyśmienite wyniki.
Ojcem, tak. No.
Zresztą myślę, że ci hodowcy, którzy Ciebie jeszcze nie znają, będą mieli możliwość porozmawiania z Tobą w Katowicach. Wszystko na to wskazuje, prawda?
Wszystko to wskazuje, zobaczymy, co pokaże przyszłość, ale myślę, że będzie dobrze.
Okej, powiedz, sezon 2023 uważasz za udany, rozumiem.
No, myślę, że mój najlepszy w karierze dotychczasowej. Od kiedy tutaj lotuję sam od 18 roku, czyli to już będzie piąty sezon, to najlepszy sezon, jaki mi wyszedł.
Mhm.
Myślę, że jestem zadowolony bardzo i to, co wylatałem, to brałbym na pewno w ciemno już.
No właśnie, konkretnie, co udało się zdobyć?
Co się udało zdobyć? Mistrz okręgu w kategorii GMP, w kategorii B z 50 też mistrz, kategoria Inter pierwszy przodownik, kategoria D z całości jest, to miałem piąte miejsce, czyli drugi przodownik. Także myślę, że to praktycznie w piątce 4 miejsca to jestem zadowolony.
Rewelacja.
No, jestem bardzo zadowolony.
Gratulujemy. Też proszę powiedz, na jakich gołębiach opierasz swoją hodowlę, jakie wyselekcjonowałeś, jakie linie, czy może od jakich kolegów masz gołębie, jeśli to nie tajemnica.
Nie, to żadne tajemnice. No, mieliśmy przede wszystkim swoją jakąś tam linię, którą ciągnęliśmy od kiedy zapisaliśmy się do związku, to już był rok 2002, także to już ponad 20 lat. I gdzieś lat sobie bazowaliśmy na takiej naszej starej linii.
Mhm.
No i te gołębie próbowaliśmy łączyć z innymi. Jedna z pierwszych to były od kolegi Piotra Rąbcy ze Chwaszczyna.
Mhm.
To wiadomo, że Engelsy. Tam trafiło nam się kilka fajnych naprawdę gołębi rozpłodowych z tych gołębi.
Gdzie tam w rodowodach tam te gołębie będą. Do tego braliśmy, tam gdzieś jakieś lotniki pokazywały, czy to na oddział, czy na okręg, to tam starałem się brać zawsze jakiegoś młodego, późnego do rozpłodu, żeby na tych bazie najlepszych lotników, które się gdzieś tam pokazywał kogoś, coś tam, no coś tam sobie wychować. No i ja myślę, że to jest dobra droga, bo naprawdę idzie z tego wychować dobre gołębie. Co mogę powiedzieć? Kolega Milek Erwin Kazimierz, też z Jansena i Engelsa, od kolegi Stasia Krefty ze Strzybylina, tam miał taką samicę trzecią w Polsce, roczną, z tej linii też fajnie nam szły te gołębie.
Mhm.
W tym roku to mi tam mam najlepszą lotniczkę, to od kolegi Zenka Dawidowskiego, lotniczkę, którą miał w kategorii A w okręgu pierwszą.
A pokażesz nam za chwilę może te gołębie?
Tak, pokażę.
O, fajnie.
Tak, no to w tej linii też mam dwie fajne lotniczki. Co tam jeszcze? No w zeszłym roku wziąłem od kolegi Tradejna Andrzeja też.
Mhm.
I myślę, że też to będzie fajna pociecha, bo już to mam teraz młode po tych gołębiach. No i od kolegów Wentów, nie? To też wielokrotni mistrzowie okręgu u nas w Gdańsku, to też tam od nich mam też kilka sztuk, gdzie tam przynajmniej dwie z tego czy trzy to naprawdę dają fajne gołębie.
Cieszymy się za chwilę, postaramy się je tutaj pokazać, a póki co pozdrawiamy kolegów wymienionych z nazwiska i za chwilę przechodzimy do gołębi. I udało już się tutaj poszukać, mamy samicę. Adamie, opowiedz coś więcej.
Tak, no tylko powiem, że ja lotuję tylko samicami, samicą klasykiem, więc tak, no od 2 lat próbuję tego, no i w tym roku to już wypaliło.
O, to ciekawe.
Miałem 50 gołębi na spisie, 19 gołębi starych jak gdyby i 31 rocznych.
Okej.
Roczne leciały, powiem szczerze, słabo, jak dla mnie, ale całą robotę robił tutaj gołębie stare, czyli od 2 lat wzwyż. No i to jest tutaj najlepszy gołąb z tego roku. Ta samiczka numer 140 z 21 roku. To jest samiczka, która tak pochodzi, jest wnuczką właśnie kolegi Zenka, tej asiorki jego, czyli samicy, która była pierwsza w okręgu w kategorii A.
O, Zenek jest tutaj dzisiaj z nami.
Witam wszystkich.
Tak. Czyli to jest po jej córce,
Zenek Dawidowski.
a matką, a ojcem tego gołębia jest syn mojej znowu lotniczki, która też była pierwsza w kategorii A w okręgu. Czyli dwoje dzieci sparowane tych lotników dały tą samiczkę. Ta samiczka wygrała w oddziale z 13 konkursami. Raz się tylko pomyliła. 300 chyba 380 kofi, coś koło tego, za te 13 lotów miała. W okręgu jest druga.
A w Polsce północy zobaczymy, bo jeszcze nie ma oficjalnych wyników, ale myślę, że gdzieś tam koło, no w piątce powinna być, myślę, nie?
Jasne.
Ten lotnik. Powiem tylko, że jej siostra pełna z zeszłego roku była u mnie najlepszą roczną samiczką i była w kategorii G w okręgu trzecia i poszła do Sosnowca, także to są dwie siostry wychowane praktycznie no, z takich fajnych gołębi, nie?
Świetnie.
Dawaj następnego, Adaś.
Jak znajdę.
Zenek, chciałbyś coś jeszcze dodać, jeśli chodzi o...
No, wnuczka Asiorki, one wszystkie chodzą.
Mhm.
Super gołąb. Super samiczka.
O, i tutaj Adam ma kolejną samicę, tym razem 5-letnią.
Tak, 48, 46, 18 rok. To jest jedna z moich dwóch, ja to nazywam jej babci ogólnie, <laughs> bo to są już pięcioletnie samice. Czyli z mojego jak gdyby pierwszego sortu, z pierwszego roku lutowania. Ta samiczka jako dwuletnia chyba, czy trzyletnia już była pierwsza w oddziale w kategorii A. No i później leciała też dobrze, zawsze, zawsze mogłem liczyć, ale w tym roku no, odpaliła dosyć mocno. W GMP tam kilkakrotnie, 4 albo 5 razy punktowała mi w GMP. Nawet mogłaby więcej, gdybym zajarzył szybciej, że to jest jej rok i jej sezon, to ona by jeszcze mi pomogła. No ale jak, zrobiła mi tu 11 konkursów, ale takich szpicowych praktycznie. Długie loty 4 też u mnie w piątce, także ona i jej rówieśniczka też z 18 roku, inna samiczka też robiła mi bardzo mocną robotę, także te dwie pięcioletnie samice no fajnie mi leciały. Co powiem o tym pochodzeniu?
Mhm.
Jeśli chodzi o stronę ojca, to jej ojciec to był Imbret z parowania syn razy córka. Też samiczki naszej lotniczki, która była najlepszą lotniczką oddziału i w okręgu była czwarta. Też była w reprezentacji. Teraz parowanie syn razy córka, to był jej ojciec, a matka pochodzi właśnie z Engelsów od Piotra Rąbcy razy Drapa. Tam niektórzy do drap podchodzą różnie, ale u nas częściowo powiedzmy to się sprawdziły te drapy, nie?
Jasne.
Także no bardzo ten gołąb akurat, ale dam mu jeszcze jeden rok, żeby jeszcze poleciał, bo skoro ma taki fajny sezon, to myślę, że za rok coś tam jeszcze zapunktuje z tego, nie?
Okej. I tutaj mamy kolejnego gołębia, to jest samica, która jest najlepszym gołębiem w kategorii
A, w oddziale.
A. Mhm.
W okręgu też była, teraz nie pamiętam, chyba około 10 czy 9 miejsca, już nie kojarzę, ale też czołówka okręgu, numer 9, także numer zobowiązuje do latania. Ta samiczka w tym roku też w GMP naprawdę fajnie mi tam punktowała. Głównie loty krótkie, ale jak potrzeba było, to i z innych lotów mi tam dopomogła. Pochodzenie tego gołębia to Matka tej lotniczki to u mnie w rozpłodzie już jest. Z 18 roku już ją wycofałem po 3 latach, bo ona w ciągu 3 lat wygrała 3 loty w oddziale. 3 jedynki miała, plus raz drugi konkurs zrobiła, więc stwierdziłem, że takiego gołębia nie będę miał, więc wsadziłem do rozpłodu. No i szybko się okazało, że to i dobry gołąb rozpłodowy, bo jej córka już fajnie się zachowywała, a ojciec to jest syn od ojca lotniczki, czyli jej babcia była w Polsce 10 w kategorii D i 15 w H w ciągu 2 lat. Także 2 razy w czołówce w Polsce. No i są tego efekty. Ja zawsze mówię, że po lotnikach można się szybciej dochować gołębi.
Tak jest.
Zobacz, no to jest troszeczkę inny gołąb już niż tamte, ale
No super.
wiadomo, że główka teraz nie wygląda, bo to w czas pierzenia, więc to nie wyglądają te gołębie teraz, ale generalnie jeden z moich takich podstawowych lotników.
Wierzę się tak.
Super, w ręku ta samiczka leży, nie?
No,
Petarda.
Adamie, tak jak powiedziałeś, lotujesz tylko samicami.
tylko samicami, tak, no.
Dlaczego?
Ze względu na czas, przede wszystkim jest praca, jest rodzina, robię tylko jeden oblot, więc to mi pasuje. Ja rano nie mam tyle czasu, żeby przed pracą, żeby robić 2 obloty. Do tego zawsze lepiej nam szło z ojcem lotowanie samicami. Samców to były sporadyczne wypadki, gdzieś tam jakiś był lotnik, a jednak samice robiły nam wyniki zawsze, więc stwierdziliśmy, że szkoda czasu i energii na tych samców, to też wszystko kosztuje, więc skupiliśmy się tylko na samicach. Ja też taki sobie wybrałem tutaj plan. Te samiczki siedziały tutaj w tym przedziale jednym i w drugim. No może to wygląda, że mają mało miejsca, ale są tego plusy. Ja w tym roku nie miałem problemu z parowaniem się na przykład, nie? W ogóle. To, co miałem rok wcześniej, że samiczki mi co chwilę się parowały, to w tym roku, siedząc na tych tylko tutaj swoich siedzeniach, to zero parowania i to mi się właśnie podobało.
Dobrze, a Adamie, powiedz, na co szczególnie lotując, przygotowując do sezonu lotowego zwracasz uwagę? Może powiedz, jaką karmę stosujesz w swojej hodowli?
W sensie ja troszkę jestem taki, który aż tak się nie przykłada bardzo szczegółowo do jakichś tam rzeczy, nie mam swoich konkretnych, żeby tam nie wiadomo, się tego trzymać i koniec. Także karmę gdzieś tam zawsze próbuję różne, nie skupiam się na jednej firmie. Praktycznie można to wszystko, co wymieniać, to w Polsce jest, czy to będzie MDM, czy Mrowiec, czy Goldwings, czy od Piotra Romcy nawet Chwaszczyna biorę też jakieś tam i to wszystko sobie mieszam.
Mieszasz, rozumiem.
Tak, jakiś Van Robajs. Nie ma dla mnie aż takiego znaczenia, żeby tu się skupić na jakiejś tam jednej marce. Czasami zeszłego roku miałem też Primę, gdzieś tam po jednej, po dwie karmy z każdego biorę sobie, co mi tam pasuje.
Patrzysz po prostu dana partia, jaką ma jakość i wybierasz.
Tak. Z tej mogę wziąć lekkostrawną, z innej mogę wziąć energetyczną i tak sobie tam później to wszystko mieszam.
Jasne. A jeśli chodzi o utrzymanie zdrowia, co tobie się sprawdza, jakie produkty, jakie rozwiązania stosujesz?
No powiem szczerze, jeśli chodzi o zdrowie, to w sumie od początku, jak latowałem z ojcem, to ziołowe rzeczy z Centrum Zdrowia Gołębi, na przykład jak Diarawet i Megawet, to nawet nie ma opcji, żeby w niedzielę po locie gołębie tego nie dostały, bo to najszybciej doprowadza kał do tego, żeby był tak, jak powinien być. Potrafię go nawet dać, jeśli jest ciężki lot i widzę, że problem gołębie źle trawią. Troszkę jeszcze do tego idzie kokciwetu i nawet potrafię to dać przez 3-4 dni, aż do środy nie przeszkadza mi to w ogóle, że te ziołowe rzeczy dajemy. Z takich rzeczy, co jeszcze na pewno idzie, no kurację też, nie? Zamiast antybiotyków po locie nie idą żadne antybiotyki. Do minimum chcę to zrobić, żeby tych antybiotyków było jak najmniej w sezonie. Dlatego to, co teraz weszło, czyli Kolwet i Salwet, to są rzeczy, które szły po locie nawet do środy, nie? Nie obawiałem się tego dać od niedzieli do środy, bo to jak coś podawać, to jest moje akurat takie trochę zdanie, jak coś podawać, to minimum 3-4 dni.
Mhm. Okej. Właśnie, bo mówimy o tym, co się sprawdza, co sam przetestowałeś i potem to wprowadziłeś i widzisz tego efekty, prawda?
Tak. No dokładnie. No to rzeczy jest więcej. Gdzieś tam mam jeszcze jakieś ziołowe rzeczy może z innej firmy, bo lubię też mieć wymienniki, tak? Jeśli podaję coś przez 3 tygodnie, to później próbuję coś innego, żeby może inne trochę działanie tego zrobić.
Mhm.
No to mi się w zimie sporo daje oregowet, nie? Jednak ten wyciąg z oregano dosyć mocno działa na te gołębie, więc to jest taki czas, gdzie zimą można tego sporo stosować, nie?
Mhm. Jasne. I wtedy to jest też taki okres, że musimy o tą profilaktykę szczególnie dbać, a nie tylko sypnąć ubogą karmę i niech sobie radzą, prawda?
Tak, no. Nie no, okres pierzenia w ogóle. Gołębie skończyły sezon w tym roku, nie zostało jeszcze nic, żadnych antybiotyków nie zostały i nie zostaną aż do grudnia przynajmniej, żadnych kuracji póki co nie zamierzam robić. No mówię, do minimum chcę to zminimalizować. Jak są dobre rzeczy, mówię, ziołowe, zastępują to i widać, że jest efekt tego, no bo na przykład półki kiedyś stosowałem więcej antybiotyków, to gdzieś tam było polane, gdzieś tam było mokro, a teraz tego nie ma, nie? Teraz po prostu jest wszędzie sucho, nie mam problemu z jakimiś innymi rzeczami na przykład, nie?
Jasne. No myślę, że jeszcze uda się Ciebie odwiedzić nie raz i jeszcze pewnie ten temat zgłębimy. Póki co, no, bardzo gratulujemy tego, co osiągnąłeś i do następnego spotkania.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dzięki.